Proszę Państwa, to jest część prezentów, darów, które będziemy wysyłać na Ukrainę, ale też to akurat, co Państwo widzą za moimi plecami, to są sprzęty, które zostaną tu w naszym ośrodku dla uchodźców, w którym już mamy ponad sto osób, jeśli dobrze teraz na bieżąco jestem, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia osób już tutaj przebywa z Ukrainy. Akurat te sprzęty takie jak lodówka, pralka, suszarka, inne rzeczy gospodarstwa domowego zostają tutaj i one zostały zakupione z darowizny, którą dostaliśmy od naszych przyjaciół z Niemiec, z miasta partnerskiego z Wolfenbüttel. Jak Państwo już wiedzą, Niemcy przekazali nam dwadzieścia tysięcy euro na pomoc właśnie dla uchodźców i dla Ukrainy i my właśnie już robimy za te pieniądze zakupy i część, jak mówiłem, tych rzeczy zostanie tutaj w ośrodku na Lubawskiej, a część zostanie transportem wysłana na Ukrainę do naszego partnerskiego miasta, czyli Szczerca.
To taka jednorazowa pomoc, a miasto opiekuje się ty, tą setką ludzi na okrągło. Dostaliście już pieniądze?
Na okrągło się opiekujemy i na okrągło na razie dostajemy pieniądze, czyli to jest dobra wiadomość. Wczoraj też na spotkaniu samorządowców we Wrocławiu zarówno marszałkowie, jak i pan wojewoda potwierdzili deklarację finansowania pobytu uchodźców dalej na, na całym Dolnym Śląsku i w Kamiennej Górze też. Oczywiście trwają zabiegi naszego rządu o pozyskanie dodatkowych specjalnych środków właśnie na pomoc dla Ukraińców i to są potężne kwoty. Na razie pieniądze, które wysyła nam wojewoda na pokrycie kosztów utrzymania tutaj tej dużej grupy uchodźców, są wystarczające. One pokrywają wszystkie nasze koszty związane z wyżywieniem, ze środkami higieny, z oświetleniem, z ogrzewaniem. No akurat teraz już schodzimy z sezonu grzewczego, ale Te wszystkie koszty są refundowane przez województwo, przez pana wojewodę.
Nasuwa się pytanie, co dalej, bo ci ludzie co, wrócą na Ukrainę, zostaną, zamieszkają w Kamiennej Górze? Pewnie o tym myślicie.
To jest temat, który będziemy musieli teraz w miarę szybko przeprowadzić. Już to robią inne samorządy, a my pójdziemy tym śladem. Zapytamy naszych gości, bo tak traktujemy ich tutaj jako gości. Zapytamy ich, czy chcą zostać, czy chcą wracać. Jeżeli chcą zostać, to czy będą chcieli zostać w Kamiennej Górze? Jaki to będzie procent, jaka to będzie część tych osób, która tutaj, tej grupy, która tutaj u nas mieszka? Dowiemy się, myślę, w przyszłym tygodniu i zrobimy też rozpoznanie dotyczące zawodów, umiejętności, kwalifikacji tychże osób po to, żeby pomóc im szukać pracy. Wiem, że część osób już znalazła pracę i to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ mają swoje pieniądze, nie są, nie są zależni. Czy dostaną niebawem pieniądze, to w zależności od tego, kto kiedy pracę podjął, ale to jest dobra rzecz z wielu powodów, także z tego, żeby nie myśleć o, o tej tragedii na Ukrainie, żeby, żeby część czasu zajęła im praca, bo wtedy będzie mniej tych rozważań o tym, co się dzieje tam z, z, z Ukrainą, z ich ojczyzną i z bliskimi, których tam zostawili.
Powiedział pan, panie burmistrzu, że to zostaje tu, a i tak pomagacie Ukrainie. W jaki, w jaki sposób? Co tam jest wysyłane, jak często, przez kogo?
Dzisiaj, dzisiaj będę rozmawiał z księdzem z naszej parafii właśnie tam w Szczercu i z panem burmistrzem. Zapytam jeszcze raz, jakie konkretnie mają dzisiaj potrzeby, ponieważ ta lista potrzeb się zmienia, proszę państwa. Ostatnio inaczej, na początku wojny to były nawet prośby o kamizelki kuloodporne, to były prośby o noktowizory, o jakiś taki sprzęt wojskowy. Dzisiaj z tego, co dowiedziałem się od osób, które wcześniej dzwoniły do księdza, od, od osoby, od pani Apolonii Lulek, w tej chwili najważniejszym tematem jest żywność. Żywność, dlatego że oni też przyjmują u siebie tych uchodźców wewnętrznych z różnych rejonów właśnie Ukrainy, którzy emigrują w okolice Lwowa i właśnie żywność będzie chyba głównym takim wypełnieniem tego transportu, który będziemy szykować właśnie do Szczerca. Ale jeśli będą jeszcze jakieś inne konkretne zapotrzebowania, no to oczywiście postaramy się je spełnić. To jest duża kwota, którą przekazali nam partnerzy z Niemiec, no i my chcemy się z tej kwoty solidnie rozliczyć i pokazać, jak wykorzystaliśmy te pieniądze podczas pobytu właśnie miast partnerskich czy delegacji miast partnerskich, który będzie miał miejsce w lipcu, na początku lipca. Więc do tego czasu chciałbym przekazać Niemcom wiadomość, jak zostały te pieniądze wykorzystane.
Czy miasto dokłada z budżetu do funkcjonowania tej placówki?
To, co dokładamy, jest refundowane, czyli jak powiedziałem, w tej chwili miasto nie Wydaje własnych pieniędzy, o ile wydaje, to tylko czasowo, a później jest refundacja i, i mogę powiedzieć tutaj jasno wszystkim, że nie cierpi na tym budżet miasta, że to są pieniądze zewnętrzne, które do nas przychodzą na, no, na tej zasadzie, jakie, na tych zasadach, jakie określił rząd i pan wojewoda realizuje te zadania, a my jesteśmy po prostu refundowani za te wszystkie czynności, które tutaj po prostu są, są wykonywane. No więc nie ma, nie dokładamy dzisiaj do tego ani złotówki.
A jeszcze chciałem zapytać o refundację dla tych osób, którzy przyjęli pod swój dach Ukraińców. Czy, czy ta refundacja się odbywa? Chodzi mi o te czterdzieści złotych dziennie.
Odbywa się, z tego co się orientuję, nie wiem jeszcze jak długo będzie się odbywała. Jak już wspomniałem, Polska walczy o pieniądze i to są miliardy ciężkie złotych. Walczy o pieniądze właśnie na pomoc dla tej olbrzymiej rzeszy Ukraińców, która do Polski przyjechała. I, i tutaj, jeżeli będą te pieniądze, to myślę, że nikt nie będzie określał jakiegoś horyzontu czasowego, w którym ta pomoc ustanie. Będziemy przecież się starali tutaj przyjąć tych, którzy zechcą zostać u nas na dłużej, być może nawet na stałe. Mówię my w sensie jako Polacy, jako Polska i my też jako Kamiennogórzanie, więc nie będziemy sobie takich pewnie horyzontów czasowych zakreślać, choć oczywiście jest to pytanie zasadne, na ile my jako państwo i my jako samorząd jesteśmy w stanie dalej te ciężary dźwigać, ale no to już są decyzje, które będą zapadały na, na wyższym szczeblu i to na pewno nie w województwie nawet, tylko w Warszawie.
A jest problem z zakwaterowaniem? Czy, czy to już jest wystarczająca ilość mieszkań dla, dla uchodźców?
To znaczy wiele osób jeszcze mieszka w domach Kamiennogórzan, tak, że oceniamy, że jest to jeszcze ciągle kilkaset osób, łącznie z tymi, którzy tutaj mieszkają u nas na Lubawskiej, a problemów z zakwaterowaniem, z tego co ja się orientuję, nie ma. Nie ma już w tej chwili takiego dużego spływu, choć ostatnio dotarła grupa dwudziestoosobowa. My mamy jeszcze nawet rezerwę niewielką tu w ośrodku na Lubawskiej, jeszcze kilkanaście osób moglibyśmy przyjąć, ale na razie nie ma takiej potrzeby, wobec tego nawet te kontenery, które sprowadziliśmy, nie są wykorzystywane dzisiaj, ponieważ wszyscy się mieszczą tutaj właśnie w dawnej szkole. No, odpowiadając krótko, nie, nie słyszałem, nie było sygnałów o tym, żeby były problemy z zakwaterowaniem, tak? Natomiast no, nie, nie, dzisiaj już nie przyjmiemy powiedzmy stu osób nowych, bo nie mamy już takiej możliwości, prawda?
I na razie też nie ma takich potrzeb. Jak Państwo wiedzą, część, duża część uchodźców z Ukrainy postanowiła już wrócić do siebie. I tutaj też mamy takie jednostkowe przypadki u nas w Kamiennej Górze, że ludzie wracają, bo oceniają, że sytuacja jest już na tyle bezpieczna, że mogą wrócić albo mają jakieś inne powody pilne i wracają tam mimo działań wojennych. Także to jest sytuacja dynamiczna, ona cały czas się zmienia, a my musimy się cały czas do niej dostosowywać. Przy okazji, jak już jestem tutaj przed kamerami, to chciałbym serdecznie podziękować naszym partnerom z Niemiec właśnie za ten dar, za tę kwotę dwudziestu tysięcy euro, którą, którą nam przekazali na pomoc dla Ukrainy. No i jak powiedziałem, będziemy starali się ją wykorzystać jak najlepiej, jak najsensowniej, biorąc pod uwagę potrzeby zarówno naszego ośrodka, jak i potrzeby naszych partnerów ze Szczerca.